Hog Rider!
Ale nie mogę dać dwóch ekranów.
No ale damy jeden twój. I będziemy grać bitki 2 na 2.
No dobra.
Zakładamy deck! Zakładamy deck!
Okej. Ale ja mam ogar w Clash Royale.
No, a ja też. Tylko ja nigdy powyżej czwartej arenki nie weszłem.
<laughs> Nie weszłem, kurwa. Nie weszłeś.
No bo ciężko się potem wbija, jak już te miniesz 3.
No, no. To prawda. Po trzecim jest najgorzej, nie? To już jest taki... Już spoceńcy, nie? Cheaterzy.
Żeby nie myśleli, że kłamie.
Pokaż. Pokaż im.
Żeby nie myśleli, że kłamie, bo jest ciężko wbić czwartą.
Pokaż im.
Czwarta.
Ooo, spell volley!
Ja się stąd nie ruszam.
<laughs>
Ja się stąd nie ruszam.
No to patrzcie teraz, nie? Patrzcie prosa. Uwaga.
Piąta. Co to jest?
Spooky Town. Haha. No i co? No i co?
No to jest.
No i co?
Na czwartej grają lepsi, bo tam już. Bo posłuchaj, na czwartej jeszcze nie masz do wydropienia tego, Princess.
Ej, jak ja... Jackie Team. <laughs> Bro.
Nazwałeś klan swoim imieniem psa i jesteś w nim.
Alfik 6969. Jakie to jest OG konto, nie? Ja mam tu nick Alfik. Ej, dobra, możecie wbijać. Klan Brokies się nazywa.
Gdzie?
Ej, dobra, pokażę wam tylko.
To? To?
Tak, no. To jest to.
To nie jest niebieska strzała.
A nie, to nie jest to. To jest ktoś inny założył.
Bro.
Dlaczego jest tyle dużo, tak dużo Brokies? Z niebieską strzałą Brokies.
To.
Tak, to jest to, no.
No.
Brokies z niebieską strzałą.
Już tyle jest ludzi? Już jest 50 na 50.
Ile? <laughs>
Wypierdalać z klanu.
Ej, dobra. Poczekajcie, ja wam pokażę mini taktykę, nie?
Wyjazd z klanu.
Oh fuck. Patrzcie, i teraz zawodnik, on myśli, że już ma mnie i teraz Hog Rider, Hog Rider!
Hog Rider!
<laughs> Ale co ty robisz, swój?
Tak.
<laughs> Okej.
Bro, nie bawię się tak.
Ciekawe, kto będzie miał lepszy klan.
No bez kitu, że ja. Dwa. Jezu, Gucio, jesteś do kitu.
Sorry, byczku. Wypierdalasz.
Gucio! Bro, Gucio, jesteś do kitu.
Gucci cię rozpierdala po prostu.
Nie, Gucio po prostu jest ze mną w teamie.
Aha. View profile, kick. Wypad! Ej, ja powinienem jak wkurwiony z iPadem <laughs> siedzieć. Taki strychardowany.
No. I tymi paluszkami tylko tak.
Ta.
Pirlo W, tak się nazywa klan.
Nie no, Pirlo, nie wywalaj mnie. Proszę, nie wywalaj mnie z twojego klanu. Okej, nie, do mnie wlota będzie za 20 zł TV donate. Trzecie? Okej. Kto wypierdala z klanu? Okej. Przestańcie spamować, bo będę banować.
O!
Przestańcie spamować, bo będę wyrzucał.
Dawaj tego.
Chłopaki.
Ale to jest 1 na 1.
No.
Okej, boy. Nie podglądaj! <laughs> Nie podglądaj!
Ja widzę tutaj.
A.
Okej, let's do the remix.
Oh shit.
Spotkałem się dwa gnoje wielkie, nie?
Oh shit.
Co to za...
Tego się nie spodziewasz. Ha? Tego się nie spodziewałeś, co?
Ty suko, nie?
Uuu, ktoś nie ma chyba wieży. Hog Rider!
No kurwa, bo ja jestem w czwartej arenie, nie?
Okej, okej. Okej. Gramy spokojnie.
Ej, ekipa, ekipa, wspierajcie mnie!
<laughs>
Sinix.
4 zł.
Okej, spoko.
Wypierdalaj, masz zeza lewe oko na Maroko gej.
Po lewej idzie Pekka. I to nie mini. Spodziewałem się tego ruchu. Fuck, nie.
Nie zdążysz szeroków, frajerku, ty.
Fuck. Tego się nie spodziewałeś, co? Aj, kurwa.
Jazda!
Fuck.
To segment sponsorowany.
<laughs> Okej, zobaczymy, co ty na to. Uuu, uuu, ktoś ma puścił całą swoją armię. Ciekawe, co ty na to.
O! Idziemy!
O nie, Pekka! Nie!
O nie, beka!
Uuu.
Ty sukinsynie, nie?
Sukin kocie! Jest! W! Żółwik. Nie, żółwik, żółwik, friendly żółwik. Podwodny. <laughs>
Nice. 5 złotych.
Uuu.
Składam wniosek o ponowne przyjęcie POKORNJSUCZK i 82 do
So, put some respect on my fucking
No
klanu o nazwie Pirlo.
name.
i nie cieszcie się za bardzo, teraz wypierdalam was z klanu.
Może nie mam duso puchar, chociaż nie mam zeza i nie jestem.
<laughs> Jest, Sarion.
I Kacper, Pupku i...
I Pupku, jak ktoś dołączy inny, to wypierdalam od razu. Get jest, jest, mamy to, mamy to.
Jest! Nie!
Dobra, nie zawiedźcie mnie, nie, Pupku, nie zawiedźcie mnie, nie. Dawajcie, panowie.
Sarion i Pyrek, wierzę was, doping na czacie! Doping na czacie!
Pupku. Ale leci meka, leci meka. O shit, od razu z...
Sarion i Pyrek i Kacper!
Ale dobra, moi już narespili. Okej, come on. Ten Hog Rider był bez sensu.
Stresuję się.
O kurwa.
Sarion i Kacper!
Moi jeszcze nie stracili HP, nie? Okej, Elektrozap. Okej, twoi póki co tylko tracą punkty, nie? Okej, moi już w natarciu, już tutaj princeska atakuje. Okej. Okej. Kolejna beczka wjeżdża! I po wieży. Pierwsza wieża dla teamu Discokarol. <laughs> Okej. Okej, tu już się zaczyna robić grubo. Kto...
Pierdalać wieżę.
908 sekund.
Wszystko na prawą wieżę. Wszystkie artylerie na prawą wieżę.
Panowie, macie dużo HP, nie spanikujcie. Nie spanikujcie. Wygraliśmy. Wygraliście, gratulacje panowie.
BO3, BO3.
BO3, BO3, BO3. Macie eliksiry.
Mniejszą wieżę.
Panowie, macie eliksiry. Okej, poleciał, ale bez stresu.
Lecisz, lecisz smok, lecisz smok.
Macie dużo eliksiru.
Lecisz mamy skurwa.
Pięknie, piękny atak, piękny atak. Hog Rider wjeżdża.
Bronić, bronić wieży. Ja pierdolę.
1200, pięknie, piękny atak, piękny atak. Po prawej flance. Pamiętajcie, na lewej cały czas przeciwnicy.
Ja pierdolę.
Jest, Hog Rider, pięknie, po pierwszej wieży. 5 sekund, utrzymajcie tą przewagę! Utrzymajcie tą przewagę! Utrzymajcie to! Jest! Jest! W!
Nie wracać, skurwiele, nie wracać. Nie wracać.
<laughs> Utrzymaliśmy tą przewagę!
Nie wracać.
Pięknie. Pięknie. Pupku Gerni, Pupku Elo i QB i Miniuk.
Zawiedliście mnie.
Dobra, mamy to. Mamy to, panowie. Nie zawiedźcie mnie, nie? W enemy jest ciężki przeciwnik. Widziałem, że ma dużo punktów, ale dacie radę. Ale dacie radę.
QB i Miniu!
Dacie radę, panowie. Pamiętajcie, najważniejsze jest spokojna głowa. Spokojna głowa. Tylko to nas może uratować. Okej, już delikatny atak. Defensywa ze strony przeciwnika. Defensywa oznacza strach. Oznacza, że się boją.
QB, jesteś kapitanem, zarządzaj drużyną.
Okej.
Ice Wizard, zapraszam do mnie do klanu. Tak.
Tak, potem dodam. Okej. Okej, spokojnie, czyli okej. Cisza przed burzą, jak to się mówi. Cisza przed burzą.
To Chiru.
Dzięki 100 chillów.
Pirlo W się nazywa.
Okej, jakiś pucharkowy boss. Okej, Big Pekka. Uważajcie na tego balona, uważajcie na tego balona, panowie. Nie zapominajcie o prawej flance. Fuck, balon uderzył. Ale spokojnie, my idziemy dalej w natarciu, dalej w natarciu. Lewa strona, pamiętajcie o tej lewej stronie.
Co wy... Kurwa mać, co wy robicie? Ludzie, co wy robicie?
400 HP! Cokolwiek! Balon! Nie! Nie zapominajcie o defensywie.
Okej, leć balon. Leć balonku, leć balonku, leć balonku. Leć balonku.
Pięknie, balon nie zaatakuje. Balon nie zaatakuje, pamiętajcie o prawej stronie.
Brońcie tej prawej strony, nie?
Nie.
Atak, atak, obydwie wieże. Atak!
Nie!
Atak!
O, 300 HP, nie! Panowie, nie poddajemy się. Panowie, nie poddajemy się. Panowie, nie poddajemy się. To jeszcze przegraliśmy bitwę.
QB Miniuch.
Przegraliśmy bitwę, nie przegraliśmy wojny. Przegraliście bitwę, nie przegraliśmy wojny.
Gdzie jest Pisak?
Pamiętajcie o tym.
Nie, nie użył... O, wy kurwy, błąd. Świniaki!
<laughs> Tylko nie świniaki!
Panowie, mamy dużo esencji. Mamy dużo esencji. Mamy dwie wieże i dużo esencji. Jesteśmy w lepszej pozycji. Pięknie, pięknie, pięknie odebrany atak. Pięknie Raidery. To nie był zły wybór. Pięknie, pięknie.
Słuchajcie.
Pamiętajcie, jeden latający, dwóch moc.
QB atak, Miniu obrona.
Prawa flanka. Prawa flanka, prawa flanka. Nie zapominajcie o tym. Pięknie wleciał, pięknie wleciał, pięknie wleciał ten Hog Rider. Aj, prawie.
Dobrze ustawiony.
Już prawie. Dobry lok, dobry lok.
QB. W dogrywce.
Dogrywka, lewa flanka, panowie, lewa flanka.
Wszystko lewą flanką, obrona lewa flanka.
Wszystko lewa strona, lewa flanka, atak. Mają 0 HP na lewej prawie.
Obrona, panowie.
Pięknie, lewy atak, lewy atak, lewy atak.
Widzę kurwa ile macie eliksiru.
Nie bójcie się użyć tego eliksiru.
Obrona. Pamiętaj, kto jest obrońcą Miniu. Jak jakąś wieżę nam zbiją, to masz kurwielu przejebane, nie?
Andrzeju Elo Elo, dacie radę.
Kurwa, Miniu ma na przykład 8 lat.
<laughs> Miniu 8 lat, to go ciśniemy. Okej, spokojnie, te szkielety już nic nie zrobią, szkielety już nic nie zrobią.
Obrona!
800 HP, 800 HP, panowie.
Brońcie to! Nie no, nie no.
Panowie, Hog Rider, cały czas push, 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 żeby się stresowali. 500 HP, 500 HP, panowie, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. Nakładajcie presję, pressing, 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 pressing.
Jazda, jazda, lecicie zwierzaki! Lecicie! Lecicie!
Zapomnijcie o prawej flance, prawa flanka jest w ogóle niepotrzebna.
Wszystko, jebać lewą flankę, lecicie wy też lewą flanką. Jak lecimy tu?
Okej, odbrońcie ten lewy atak. Dobrze, pięknie, pięknie usadzony balon, to mi się podoba. Balon nawet nie doszedł do punktu.
Brońcie teraz wszystkie.
Hog Rider, piękny Hog Rider, ale okej, kanonem skontrowali.
Nie no, kurwa, Miniu. Miniu.
300 HP. Defense i strzały. Defense, strzały. Wykończycie ich strzałami. Tylko defensujcie.
Atak, atak. Wszystkie atak, wszystko atak, wszystko atak, wszystko atak, wszystko atak, wszystko atak.
Defense, defense i strzały.
Bro, gdzie ty pokierowałeś tego balona, kurwa?
Po co rzucasz to na prawą flankę, bro? To nie było potrzebne. Piękny log, piękne logi. Tylko strzały, strzały, strzały.
Obrona, obrona.
Zostały nam strzały. 50 HP! 50 HP! Jest! Pięknie, Andrzeju, elo, elo, piękne!
Miniu, wypierdalasz. Nie.
Super chłopaki, mówiłem wam, wierzyłem w was.
Miniu, chłopaku, wierzę w ciebie jeszcze, Miniu.
Wierzyłem w was.
Q. Panowie, zmiana taktyki. Słuchaj, jeśli, Miniu, słuchaj, jeśli QB wyśle emotkę, <laughs> atakujecie razem we dwójkę, pierdolić obronę, nie? Pierdolić obronę. Jeśli wyśle emotkę,
Okej, piękny atak, piękny atak. Piękny atak. Wszystkie ich ataki.
Was wypierdolę, nie?
<laughs> 145 HP, pięknie, pięknie, pięknie. To już...
Pieprzyć obronę! Powiedziałem wam, pieprzyć obronę! Słuchajcie się OG!
Jesteście już blisko. Super, super, pierwsza wieża wzięta.
Jestem w trzeciej arenie. Czwartej, sorry.
Pierwsza wieża wzięta. Pamiętajcie, pamiętajcie, jesteście zajebiści. Panowie, jesteście zajebiści. Pokażcie innym, że też potraficie.
Nie, ja pierdolę, nie?
Pięknie, 5, 4, 3, 2, 1. Pięknie, panowie. Discokarol Team po raz kolejny. 2-0, 2-0. Ktoś jeszcze chce dołączyć do tego lamusa, do klanu? Naprawdę? Naprawdę chcecie dołączać? Kto ma 2, kto ma 0? Kto ma 2, kto ma 0?
To dawaj teraz, ja wezmę jednego widza i ty weźmiesz jednego i gramy 2 na 2.
Nie.
Tak, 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 to słuchaj to.
Elo, elo. Promote.
Tak, słuchaj to.
No.
Wyciągam tego zawodnika. Słuchaj, wyciągam tego zawodnika, okej? Wycisz. Wycisz, wycisz, wycisz.
Oh. Oh shit, czy to jest on? On chyba gra teraz turniej w Miami.
Słuchaj. Słuchaj. Typuję cię, walka 2 na 2 Clash Royale, ty z moim widzem na klan Karola, tak?
Ja z tobą?
Nie, ty z moim jednym widzem.
Na kogo?
Na tam jakichś widzów Karola, co są u niego w klanie, nie?
Okej, możemy to zrobić.
QB, wystawiam ciebie razem z Hubertem.
Dobra, dołącz.
Okej, Hubert.
Wysyłam ci linka do dołączenia do klanu.
Czat mi myśli. Jasne, jasne, już dołączam.
<laughs> Jasne.
I potem weź dołącz do walki 2 na 2. Ty jesteś z QB, jak coś. QB.
Dobra, okej.
Liczę na ciebie zawodniku.
Całe życie on na to czekał, nie? Na taką sytuację.
On specjalnie grał przy nas cały czas Clash Royale, że...
Tak.
I tak wygrał, bez kitu to jest to.
I tak wygrał! <laughs> Bro!
No, bez kitu to jest to.
Hubert Dajczman ma nick. I tak wygram. Dobra.
Hubert jest naszą ostatnią ostoją.
Lecimy.
Wakacje!
Panowie, macie więcej pucharków. Nie dajcie wstydu swoim rodzinom. Pięknie z tą prawą flanką pojechaliście.
Walcie w...
Tylko nie świnie!
Świnie!
Obrońcie się przed... Pięknie, piękna obrona przed świniami. Pięknie, pięknie skontrowana, naprawdę, podoba mi się.
Walcie w prawą flankę.
Podobacie mi się, chłopaki.
Walcie prawą flanką, chłopaki.
<clears throat> Okej, pięknie, dwie barelki od razu. To jest piękne. Nie wiedzą, z której strony poleci sierp, nie?
Rum.
Rumek, dzięki za 44 zł.
44 zł. Pirlo szybko
Okej, Pirlo szybki winek? No to zobaczymy.
Rumek W.
Zobaczymy.
Prawą flanką!
Piszcie, jaki jesteście klan, nie?
Lećcie prawą flanką!
Klan Pirlo czy klan Discokarol?
Jeśli przegramy ten mecz, podaję się do dymisji oficjalnie.
<laughs> Szanowałem cię, Karolku, ale po tej akcji z wyrzuceniem z klanu jesteś zerem. Idealny przykład, co pieniądze robią z ludźmi. Gościu, jesteś za słaby na mój klan. Mój klan tylko wygrywa. Ty byś psuł renomę.
Prawą flankę atakujcie! Co wy odkurwiacie, ludzie?
Pięknie, prawa flanka. Tu już 0 HP. Wyczekajcie i strzały.
Wyślij coś na prawą flankę!
Ostatnie strzały, wyczekajcie. Już macie ich. Macie już ich jak w kieszeni.
Hubert, nie atakuj! Niech tylko QB atakuje, a ty broń wieżę!
Macie ich już na widelcu. Nie! Lewa strona!
Dawaj!
Lewa strona, nie! Nie, panowie!
Pan 29, myślę, że...
Panowie, pięknie! 29 HP. Wszystko.
Nie!
Panowie, spokojnie. Panowie, spokojnie. Panowie...
Grają.
Grają. Panowie, przegraliśmy bitwę, nie wojnę. Nie wyrzucę was z klanu. Zróbcie to dla waszych matek.
Ja was wyrzucę. Prawą Zwalcie, zwalcie, zwalcie mu, zwalcie mu!
Panowie, 10 sekund, 10 sekund. Jest... Pamiętajcie o tej lewej flance. Pamiętajcie o lewej... Wszystko na lewą, wszystko na lewą. Tylko to nam może zagrozić. Tylko zniszczenie lewej strony może nam zagrozić. Brońcie lewej jak oka w głowie. Strzały, okej, macie czas.
Zwalcie mu, zwalcie mu, zwalcie mu!
Lewa strona, lewa strona, panowie.
Tylko... Archery, Archery, Hubert, Archery!
Brońcie się... Brońcie nogami.
Hubert Dajczman! Hubert pierdolony Dajczman.
Nie, dobrze. Na dzisiaj koniec Clash Royale, bo naprawdę... Nie, panowie, po prostu mnie zawiedliście. To jakby to już jest wasza kwestia, nie? Zawiedliście coacha. Ja was zostawię z tą myślą. Idziecie teraz do szatni, jedziecie do domu, nie busem, tylko jedziecie autobusem. Bus na was nie czeka.